Dzień dobry, dzień drugi. Wczoraj nie mogliśmy wejść na bazar, było zamknięte, niedziela niehandlowa, więc dzisiaj nie możemy tego ominąć, idziemy prosto na bazar.
Nie, właśnie musimy coś zjeść jeszcze.
A, no tak, no w sumie za...
No chyba, że zmieniłeś plany, że...
Nie, ja jestem głodny.
No ja też.
Już prawie dwunasta, także mamy takie bardziej śniadanie obiadowe. Próbujemy. Wątróbka, kurczak, bulgur, ryż, znaczy pilaf. Smakuje?
No, dzisiaj zdecydowanie bardziej.
Gdzie idziemy?
Na bazar!
No, to jesteśmy na bazarze. Za czym się rozglądamy?
Y, coś, co ucieszy oczy i portfel.
Oczy i portfel. No to chyba nie będzie ciężko tutaj, raczej jest tanio, a rzeczy są dosyć ładne, różnej jakości. Podoba ci się tu?
Nie, bardzo mi się nie podoba. Śmierdzi jakimiś olejkami różanymi. Kichać mi się chce i w ogóle... Nie, nie podoba mi się.
Serio? Mi się zajebiście podoba, jest fajny w chuj.
Chyba nic nie kupię dzisiaj.
Tak mówisz?
No.
Ja to jestem zadowolony, ładnie, fajne zdjęcia wychodzą.
Właśnie, <laughs> chyba tylko dlatego.
No w sumie dosyć intensywne są zapachy, zwłaszcza tych przypraw, więc...
Tylko.
No i dużo osób tam pali w środku, także może się za zakręcić w głowie. Ale naprawdę fotograficznie to miejsce jest genialne. I jeszcze ja osobiście zawsze chciałem tam pójść, pójść, bo to jest... Y, Grand Bazaar był jedną z map w mojej ulubionej grze. Ej, to jest naprawdę spoko. Tutaj wypalają laserem case'y na telefon. Znaczy zdjęcie, jak ktoś chce mieć, nie wiem, kogoś bliskiego na case'ie, czy, czy coś. Fajne. Strasznie przymulający dzień dzisiaj mamy. Musieliśmy się posilić kawą z Burger Kinga za siedemdziesiąt groszy za sztukę.
Aneta pomału ma taki syndrom e, wyparcia Bliskiego Wschodu. Też tak miałem na początku. Czasem dalej tak mam. E, tak jak mówiłem już w jednym filmie, nie każdy potrafi się szybko zaadaptować do tego chaosu, który tutaj ma miejsce ciągle, wszędzie. I za dużo bodźców, przyjeżdżając na przykład z takiej Warszawy, za dużo bodźców i człowieka wszystko zaczyna denerwować. Zwłaszcza na takich ruchliwych miejscach jak tutaj bazar i jego okolice. Yy. Dzisiaj w nocy już lecimy, z, wylatujemy z Istanbulu i lecimy do Izmiru. Tam spędzimy też kilka dni. Aneta powiedziała, że chce szejka. To ją, ją muszę zaprowadzić do najbliższego szejka i sprzedać za siedemnaście wielbłądów.
No.
<laughs> To nas podnieca, to się nazywa kasa. I sztuki na obcasach, fury, ciuchy i hazard.
To, co nas podnieca, to czasem też jest seks. Mi kasa jest su kasa, będę bawił się jak szejk.
Aneta, co sobie kupiłaś?
Nie wiem, popatrzcie sami. Tylko w kolorze czarnym.
A, będziesz takie dzwonić teraz.
No.
Jak Szeherezada. Hej, w baśniach Tysiąca i Jednej Nocy. To szekulere derim? Z...
Nagraj to, zobacz. Muszę tu wrócić, bo chciałabym chyba jeszcze jakiś inny kolor, ale szkoda mi kasy trochę.
No. <laughs>
Ten pierwszy, nagraj to, bo muszę to,
Dobra.
to mieć. Ten był chyba dla mnie najładniejszy, ale Janusz uznał, że czarny będzie lepszy.
No. No ja myślę, że czarny, no.
Uniwersalny.
Aneta jest zachwycona.
Tak. Widziałam już to wczoraj, ale myślałam, że na bazarze znajdę coś lepszego. Nie, tak się rozczarowałam bardzo.
No ale ma swoją pamiątkę z Istanbulu. Teraz możesz chodzić i dzwonić tak, o, o, tak. <laughs>
Zajebiste. <laughs>
Szczęśliwe dziecko.
Tak.
No i fajnie.
Teraz mogę uznać, że wyjazd był udany.
<laughs> Opłacało się.
Tak.
Two hours later.
Jak, podoba się strój?
A tobie się podoba?
No piękny. Dzwoniący tak jak w Bollywood.
Z tyłu nie będę się pokazywała, <laughs> bo już nie wygląda tak dobrze.
<laughs> Ale z frontu tak.
Tak.
No. Dzwoniący. Drin, drin, drin.
Nie no, spoko. Właśnie się zastanawiam, czy nie wrócimy tam po jakiś inny kolorek.
Zakocha się w... Bo- Zostaniesz gwiazdą Bollywood teraz.
Mm.
Zostanę twoją gwiazdą.
A po zakupach nasza ulubiona zupka, czyli
Chwila, chwila. Nie ma menu.
lentil.
O, właśnie, wyleciałam z głowy. Ale najlepszy jest chlebek.
No, chlebek też jest dobry.
Pyszny.
A lentil to jest z, z ciecierzycy zupa. W sumie też bardzo popularna w Europie.
Jak dla mnie, jak pomidorowa. Janusz mówi, że nie.
No nie, no jak pomidorowa.
No dla mnie to jak pomidorowa, no oczywiście, że jak pomidorowa.
Tylko bez pomidorów. Znaczy nie, może są te pomidory.
O, chyba raczej są.
Na pewno. Ale to nie pomidorowa.
Taka pomidorowa z gorącego kubka.
<laughs> Jezu, kolejny raz nie wytrzymałem, jak nam powiedzieli, że powiedzieli na tego, na do widzenia spasiba, nie? Mówię, mówię, nie jesteśmy z Rosji, oni, a skąd, Rumunia? Nie, Polska, oni, a Polska, koniszyła. <laughs> No po japońsku, nie? Zatłoczony ten Istanbul. Tak jak się spodziewaliśmy w sumie. Chociaż ja muszę przyznać, że mi mówili, że o Jezu, jest taki tłok, zadepczą cię tam, stratują. A porównując, no na przykład Londyn, no to no tam, tam było gorzej, znacznie gorzej. Znaczy więcej ludzi. A tutaj da się, da się żyć. Co sobie sprawimy?
Zegareczki.
Zegareczki, podróbki.
Oj tam, oj tam.
Oj tam, oj tam. Od razu Anecie zmniejszyli. <laughs> Gdzieś o połowę. Taka drobna jest.
Ten wygodniejszy niż ten.
Tak?
No.
No. Okej.
Fajny.
Thank you. A, okej. No.
A, ty zostałeś tak zapakowany.
No, ja, dos a, ja dostałem, widzisz, no.
Wow.
Bo ja mam, proszę państwa, oryginalną podróbkę Rolexa. <laughs> Jestem jakieś kilka tysięcy do przodu. Dosta dostałem w prezencie od, no.
O.
Idziemy na busa na lotnisko i jedziemy. Znaczy lecimy. Znaczy jedziemy, a potem lecimy do Izmiru. A teraz, moi drodzy, pokażę wam, jak zrobić ultra tanie, ultra dobre najazdy w stylu hollywoodzkim, bez gimbala, bez steadicama, bez niczego. Z wykorzystaniem taśmy transportowej na lotnisku. Otóż zobaczcie efekty.
Już na lotnisko wybieramy się z powrotem, przynajmniej ja z powrotem do Izmiru. No i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki za obejrzenie. Klikajcie subskrypcję, łapkę w górę. Co jeszcze mogą klikać? Komentarz zostawić.
No, oczywiście, że tak.
Tak. Namaluj mnie jak jedną z tych swoich francuskich dziewczynek.